Siemanko, tutaj Aniulec pięćdziesiąt dwa i witam w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj uciekamy od <clears throat> innego doktora. Właśnie tu mamy coś, sprawdźmy, co tu jest. Okej. Okej. Aha, stracił rozumienie. Znowu? Aha. Okej. Nic z tego prawie nie zrozumiałam. No i pewnie będzie ganianka. A nie, jednak nie. No dobra, nie trzeba tłumaczyć. Przecież to wszystko jest... E, przecież ja wszystko to rozumiem. Przecież to są różne stage'e. Kiedy będzie ganianka z doktorem? <clears throat> Ja uwielbiam się z... Ja... To już jest, widzowie, nawet straszne. Widzowie, pomocy. Okej. Kurde. No nie, dobra. Dobra, ten taki dźwięk, co uciekałam od Tobiego doktora, to był już nawet przerażający. <clears throat> Aha, jakiś trujący płyn. Dobra, czaję. Dobra. Teraz chyba będzie ganianka. Jednak nie. Zwykłe tylko rozbite szyby. Nie wiem, czy to ma być tak ustawione. Jak tu nie będzie ganianki, to ja nie wiem. To wypisuję się po prostu z tego świata. Bo ja się lubię ganiać z różnymi postaciami. Tak, żeby od nich uciec. Widać, że zabił. Dobra. Jakie rękawiczki? Ale rękawiczki. Mm. Kurde. Dobra.
No, dotknęłam tego, ale przecież jestem na tych rękawiczkach. Dobra. Uciekamy dalej. Bo muszę od niego uciec, od tego dziada. Oby tu była ganianka. Czemu ja ciągle o niej mówię? Nie wiem. Być może będzie w tym obby, ale dobra. <clears throat> Nie pytajcie się mnie, co tu będzie, bo ja w to pierwszy raz gram. W to obby. No i nie rozumiem właśnie tego obby, bo ja w to pierwszy raz gram, no i za bardzo, no, nie rozumiem. Bo nie gram pierdyliard razy w to samo obby. Dobra. Mm, szalejące światło. Klasyka. Dobra. Okej. Okay. Już spokojnie. Pieski muszę, muszą się trochę szczekać. Dobra. O, ale fajne piły. Dobra. Dobra. Musimy tu uciekać. Dobra, udało się. Takie, co to jest? Co to jest? Tu jeszcze z dołu tak jest. Aha. Dobra. Teraz mamy dalej jakiś śluz. Mm, ale no, pułapki dalej, no spoko. Co tam mają w ogóle dalej jeszcze? Ten doktor to chyba albo nie chce się ganiać ze mną, no albo mnie po prostu nie lubi. Widzowie, trafiłam do jakiegoś ciemnego miejsca. Hid in open cells. Widzowie, doczekałam się tego. Chociaż trochę się boję, trochę się boję, że tak najdzie albo zeskoczy z tych takich. Widzieliście go, bo ja widziałam. Dobra. Czekamy sobie, aż Anton przejdzie gdzieś. Oh my god. Dobra. Jak to wyłączyć? Widzę. Trafiłam do jakiegoś miejsca. Kolejne wenty.
No dobra, to było dość całkiem łatwe. Dobra, idziemy dalej. Sprawdzamy, dobra. Okej. Oczywiście kable. Kto to przeciął w ogóle? Kurwa. Jak to, że nie można tego dotykać? Aha. Czyli praktycznie... Dobra, trzeba przyznać, z muzyką się starają. Chociaż mnie i tak trochę nie, ani trochę nie straszy. No szkoda, że to nie była gonienie mnie, ale trudno. Musiałam chociaż jego unikać. Co się znowu? Boże. Ła, dostał... Dostałam całkowicie. Dobra. Okej. Gdzie my dalej będziemy w ogóle? Już praktycznie przy wyjściu. Przy wyjściu samym, tylko to by było trochę takie... No nie chciałabym obrażać twórcy, jak to ogląda. Takie bez sensu trochę. Bez sensu. Ale i tak wrzucę. Bo akurat strasznie krótkie to by, ale w zamian, widzowie, słuchajcie, żeby nie było tak, że po prostu ten odcinek, no, że jest taki krótki. No znowu wpadłem do tej ektoplazmy, noż. Ancilex. Za dużo chyba przychodzę obby. Ale trudno, nie pows- nikt mnie nie powstrzyma. Hihihi. I co my tutaj mamy? Proszę, aby było pokonywanie bossa. Chyba że to jest z innego roku. Chyba z innego. Wow, no widać, że z innego. Serio? To wszystko. Plus jest taki, że uciekłam od doktora Davida. Hit fun, here is more. Dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka i subika z dzwonem. Widzimy się w kolejnym filmie. <gasps> Hello Kitty, Boże! Dobra, widzimy się w kolejnym filmie. Nara. Nara, widzowie.